Hej ho, mali odkrywcy, czas zacząć naszą kolonię. Najpierw przywitajmy się tak jak zawsze. Skrzaty, serduszko czułe, skrzaty, serduszko czułe, skrzaty, serduszko czułe, zuchy, czuj, zuchy, czuj, zuchy, czuj, czuj, czuj. Z dniem dzisiejszym otwieram kolonię wirtualną Hufca Gdyni oraz Hufca Kaszub dla skrzatów. Mali odkrywcy, będziemy poznawać to, co jest dookoła nas. Ja, słuchajcie, już zaczęłam i naszą otwarcie kolonii prowadzę z łódki. Dlatego trochę mnie nie było słychać, jak się połączyliśmy, ponieważ wtedy płynęłam i nie miałam dobrego zasięgu. Przygotujcie się na nasz okrzyk. Okrzyk kolonijny, którym zawsze zaczniemy nasze zajęcia. Oczy otwarte, uszy nastawione, buzia ś. Zróbmy jeszcze raz. Oczy otwarte, uszy nastawione, buzia ś. Czas zacząć naszą specjalną kolonię małych odkrywców. Każdy z Was dostał ode mnie specjalną paczkę. Do zuchów, co są w Polsce, paczka powinna dojść za trzy dni. Jeśli macie przed sobą wasze pudełko, chciałabym, żebyście je otworzyli i z pudełka wyciągnęli waszą specjalną odznakę. Odznakę małych, na, małych odkrywców. To jest odznaka naszej kolonii. Chciałabym, żebyście ją przypięli do swojej bluzki i z dumą ją nosili, kiedy będziecie wykonywać swoje zadania. Drugie zadanie, które macie w pudełku, to poszukajcie w nim bluzki. To jest biała podkoszulka. Hmm, macie już ją? No właśnie, ona jest biała. Taka nudna trochę, a nasze kolonijne koszulki zawsze są wesołe. I tu jest zadanie dla was. Wasi rodzice wczoraj dostali ode mnie mailem napis, który się znajduje, zna, musi znaleźć na koszulce. Mali odkrywcy. Możecie sami napisać, mogą wam pomóc rodzice, albo możecie wydrukować to, co wysłałam i po śladach napisać. Jak to zrobicie? No właśnie, skrzaty w swoim pudełku mają kolorowe mazaki. To są specjalne mazaki do malowania na koszulkach. Kiedy pomalujecie, już na, napiszecie napis i pokolorujecie jeszcze co chcecie na tej waszej specjalnej koszulce małych odkrywców, koszulka musi zostać położona na stole przez dwadzieścia cztery godziny, żeby mazaki wyschły. Natomiast zuchy dostały specjalne pastele. Mają też jeden marker, którym napiszą swój napis mali odkrywcy, a pastelami narysują co tylko chcą, żeby było na koszulce. Potem trzeba przeczytać z rodzicami instrukcję obsługi, bo będzie potrzebne nam żelazko, żeby zaprasować pastele i też zostawić, żeby to wszystko wyschło. Hmm, ale macie tam też ode mnie specjalny list. No właśnie, druh napisze listy. Kiedy ja byłam takim małym skrzatem, a potem zuchem, moja druhna przekazała mi specjalną tajemnicę. Przekazała mi sekret prawdziwego skrzata i prawdziwego zucha.
I ja bym teraz chciała Wam pokazać i przekazać właśnie ten specjalny sekret. Trochę mi się łódka buja. Żebyście wiedzieli, co trzeba zrobić, musicie wypełnić najpierw pierwsze, pierwsze zadanie. Uwaga, bo tu koło mnie moi podróżnicy skaczą normalnie po łódce. Pierwsze zadanie dla Was jest, żebyście przeczytali w tym liście i tam jest napisane na czerwono, co trzeba zrobić. To jest wasze pierwsze zadanie. A następne, żeby wypełnić tą mapę, żebyśmy poznali nasz specjalny skarb, dostaniecie ode mnie w następnym wideo. Ale tam w tym pudełku macie jeszcze taką grubą kopertę. W tej grubej kopercie jest czterdzieści kartek. Dlaczego czterdzieści? Bo nasza kolonia trwa w tym roku czterdzieści dni. Chciałabym, żebyście w domu powiesili sobie u siebie w pokoju taki długi sznurek i na tym sznurku przyczepili właśnie te czterdzieści kartek, każdą osobno. Codziennie rano, kiedy wstaniecie, chciałabym, żebyście zdjęli jedną właśnie taką karteczkę i przeczytali swoje zadanie. Takie trochę jak właśnie taki kalendarz adwentowy, który mamy na święta, a my mamy taki kolonijny. Jest ich czterdzieści po czterdzieści dni kolonii, czyli od jutra czekam na wasze zadania. Wszystkie zdjęcia i filmiki, które mi wyślecie, chciałabym, żebyście wysłali mi na maila, czy na WhatsAppa, czy na Messenger, ale wszystko będzie wstawione dopiero w niedzielę, czyli druhna będzie wstawiała takie tygodniowe podsumowanie kolonii. Słuchajcie, ja nie mogę się doczekać, jak będzie wyglądała nasza kolonia. I nie mogę się doczekać waszych zadań, które wykonacie, ale reszta komendy też nie mogła się doczekać i dlatego, tak jak zawsze mieliśmy na kolonii rano gimnastykę, a wieczorem bajkę, tak samo będzie teraz. Komenda pracowała ciężko, żeby nagrać właśnie dla was filmiki z gimnastyką, więc codziennie rano już od ósmej będzie można załączyć na naszym kanale na YouTube gimnastykę, a wieczorem będzie na was czekała bajka. Oprócz tego czasami pojawią się jeszcze specjalne zajęcia. Jedne będą od druhen i druhów z kuchni, jedne będą ode mnie, a jedne będą też pokazane, jak my, jako komenda, wykonujemy swoje zadania. Ale teraz najważniejsze, przeczytajcie list i dowiedzcie się, jakie jest wasze pierwsze zadanie, żebyście doszli do tego skarbu prawdziwego skrzata i zucha razem ze mną. Wykonajcie koszulkę i oczywiście przygotujcie ten kalendarz. A ja z wami połączę się już niedługo. Gotowi? Oczy otwarte, uszy nastawione, buzia ś. Do zobaczenia!